Bluszczem ku oknom, kwiatem w samotność, poszumem traw. Drzewem, co stoi, uspokojeniem wśród tylu spraw. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach.
Jesteśmy ze szkoły numer 2 w Toruniu i byśmy prosiły, aby pani zasadziła to nasionko w ogródku albo na działce, ponieważ jest coraz mniej, jest mało drzew w Polsce i byśmy chciały, żeby było ich coraz więcej.
No i co za to chcecie?
Nic, za darmo.
Mogę zasadzić, nie ma sprawy.
W lesie, w ogródku.
Dziękujemy bardzo.
Sobie zasadzę. Dziękuję ślicznie.
Więcej drzew i czy mogłaby pani zasadzić to nasionko?
I co? Co teraz?
Tu jest cała instrukcja.
Aha. Ale to coś wam trzeba dać.
Podstawowej numer 2. Pani nasionko tylko i czy mogłaby pani to zasadzić w ogródku, na działce?
Tak, mogę. Mam ogródek i działkę.
Na swoje nasionko w ogródku, czy mogłaby pani to zasadzić na działce, w ogródku?
Oczywiście. Dobrze. Dobrze, dziękuję bardzo.
Żeby pani zasadziła nowe drzewo w Polsce. Dobry. Chcielibyśmy, żeby w Polsce było jak najwięcej drzew. Czy mogłaby pani to zasadzić?
Niestety nie mam nic, żeby wam dać, ale Aha, dobra, no to pewnie.
Nic, my nic.
Czy mogłaby pani zasadzić nasionko?
A co to jest za nasionko?
Kasztanowiec.
Proszę?
Kasztanowiec.
Kasztanowiec. No dobrze, zasadzę.
Jesteśmy ze szkoły podstawowej nr 2 w Toruniu i chcieliśmy Pani oferować drzewko, żeby Pani je zasadziła w ogródku, w lesie, na działce, w parku.
Trafiłaś niektórych osób, bo nie da rady.
Dzień dobry, możemy pana na chwileczkę zatrzymać?
Nie mam czasu, dziękuję.
Wsadzę to w doniczkę, tylko patrzę.
Tam jest...
Aha, jakie drzewko, właśnie.
Znaczy nie, to jest dąb.
Dostałam dąb. Silne, dobre drzewo należy.
Kasztanowca? Tego drzewka takiego, co tak pięknie liście się przebarwiają? Dziękuję bardzo. To mam zasadzić u siebie na działce?
No, może pan na działce.
Dobra, dobra.
Drzewko dębu, żeby pani zasadziła.
Ojej, dziękuję bardzo.
Żeby pani pomogła sobie to zasadzić.
Żeby na świecie było więcej drzew.
O, dziękuję ci bardzo. A co to za drzewko? Wiecie czy nie?
To jest
Do.
dąb.
Piękne, dzięki ci bardzo.
Czy wiecie, jak mało jest drzew na świecie?
Dobrze, że poszliśmy rozdawać te nasionka.
Mam nadzieję, że wszyscy je zasadzą i wykiełkują.
Szkoda tylko, że nie wszyscy wzięli od nas te nasionka.
Czego się bali?
Może nie mieli gdzie zasadzić.
Co ty, przecież można do doniczki w domu, a następnie posadzić przed domem.
Nawet dobry pomysł.
No.
Może w końcu w Polsce będzie więcej drzew.
Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton. Kroplą pamięci, nicią pajęczą, zapachem bzu. Wiesz już na pewno, świeżością rzewną, to właśnie tu. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton. I dokąd uciec w za ciasnym bucie, gdy twardy bruk? Są gdzieś daleko przejrzyste rzeki i mamy kolejny wiek. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton.